Króle wstają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Skończyły. Być może będą jeszcze na rynku. No masz, no to chodź, chodź i nakleję.
Mędrcy świata, monarchowie, gdzie spiesznie dążycie.
Tutaj powiem do kamery, że idą panie z KGW, które upiekły 800 kawałków ciasta dla dzieci, które zostaną rozdane na rynku. Dostały tylko trochę produktów, resztę zrobiły same, swój czas, swoją kasę, swoje produkty. O, te dobre serca. Chodźcie.
Idziemy dalej.
Powiedzcie nam, trzej królowie, chcemy widzieć dziecię.
O czym to rozmawiają trzej królowie?
O poddanych.
Cieszymy się. Będziemy witać dzieciątko.
Przyjęte.
Nie ma tronu i berła nie dzierży, a proroctwo jego zgonu już się w świecie.
Józef! Daniel.
Ono w żłobie nie ma tronu, ni berła nie dzierży, a proroctwo jego zgonu.
Potem wszystko powiem tam na estradzie. Chodźcie, panie. Panie z KGW, chodźcie.
Tato, chodź!
Chrystus się rodzi nas.
Włóżcie mu pokłon i witajcie go! Nie słuchajcie ich! To, co robicie, jest piękne! Jezus czeka na was! Odwagi! Nie bójcie się! Idźcie śmiało!
Narodził się Bóg dzieci.
Królu, Ty jesteś światłem, które oświeca serca i otwiera bramy nieba. Prawdziwy Boże, przyjmij kadzidło naszej modlitwy. Narody Azji oddają Tobie pokłon.
W górę gwiazda
Jezusowi z obłoku, z obłoku. Jezus Marią asystują przy boku, przy boku. Ej, dej, no, dy, no, dy, no, narodził się Bóg dzieci, no, Betlejem, Betlejem. Ej, dej, no, dy, no, dy, no, narodził się.
Prawdziwy Królu, Ty, który źródłem jesteś jasności, oddaję Tobie pokłon w imieniu krajów Europy. Przyjmij proszę złoto naszej wolności. Uznajmy w Tobie jedynego Pana naszego życia. Bądź z nami i broń nas przed atakami szatana. Matko naszego Króla, zawierzamy się Tobie.
Królu, Boże, prawdziwy człowieku, Ty, który rozpraszasz mrok śmierci i rodzisz nowe życie, oddając Tobie pokłon, ofiarujemy nas samych. Przyjmij, prosimy, mirrę naszej miłości, hołd od ludu Afryki. Matko Króla, opiekuj się nami.
Wielkie brawa dla Wilamowiczan. I śpiewamy dalej.
Sorry, wiesz, ale to musi tak się toczyć.
Śpiewamy wszyscy.
Wśród konkursów był jeden taki, który mówił, że im więcej się zgłosi, zarejestruje, powiedzmy w ten sposób, na stronie internetowej osób z danego miasta, to to miasto dostanie w prezencie wielbłąda. Znaczy na jeden dzień, na jeden dzień, no jej.